Witam wszystkich. Dzisiaj tak króciutko, bez zaglądania do ula dużego o pszczółkach. Gniazdo ułożone już na zimę. Zostawiłem na ośmiu ramkach, przynajmniej jak na razie. Może za dwa tygodnie zrobię jakąś korektę. Ale tego nie jestem pewny, bo jestem początkującym pszczelarzem, więc zobaczę za dwa tygodnie, co się dzieje. Teraz jest piękna pogoda, pszczółki jeszcze latają, więc jest dość spory oblot. Dużo, dużo pszczół w powietrzu wylazły. No i co? No nic. Pszczoły podkarmione trzy razy. Na razie około sześć kilo cukru poszło. Gniazdo ułożone na środku. Tu zostawione ramki do wyczyszczenia, bo były takie niepełne miodu. Przeniosą sobie to, mam nadzieję, do gniazda. Tu już zostawiony zatwór, już ze słomą, bo nie wiem, mam nadzieję, że za dwa tygodnie będę mógł się do pszczół pojawić, ale nie jestem tego w stu procentach pewien, a już noce są dość chłodnawe. Może mnie nie przyatakują, bo nie jestem dzisiaj ubrany. Chciałem tylko nagrać. Tu zabeleczkowane, zostawione im tylko do wentylacji jako tako boki. No i dół. Tu sobie jeszcze siedzą na tych ramkach, ale pewnikiem niedługo przejdą sobie. No nic, skontrolujemy tylko pokarm. Skontroluję pokarm jeszcze za może dwa tygodnie. Sprawdzę, co się dzieje z pokarmem. Czy jest ten pokarm, czy nie. Łożą. Już tu wszystko poorane prawie. No i co, no za jakieś dwa tygodnie właśnie sprawdzę, czy jeszcze jak z pokarmem. Czerwić już matka nie czerwi na dobrą sprawę od dwóch tygodni. Jest tam resztka czerwiu na wygryzieniu. Nie wiem, czy to dobrze. Zobaczymy później. Okaże się, jak tej pszczoły, ile tej pszczoły zostanie na, na zimę i, i czy dotrzymają do wiosny. W następny filmik pewnie dopiero, a może jeszcze za dwa tygodnie coś jeszcze nagram. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A tak to na razie. Trzymajcie się. Cześć.